Gramy dla Ciebie, bo wiemy, jak wyzwolić Twoje emocje. Bo wiemy, jak unieść Cię muzyką do gwiazd. Największe hity 24 godziny na dobę w naszym radiu. W naszym radiu.
Zaprosiliśmy Państwa dzisiaj tu po to, aby pokrótce przedstawić terminarz rozgrywek, a przede wszystkim sytuację kadrową. Zakończyło się okienko transferowe zimowe. Znamy już kadrę, z którą będziemy walczyli w drugoligowych rozgrywkach. Chętnie odpowiemy na każde pytanie, przede wszystkim trener oraz nowy kapitan drużyny Przemek Makarewicz i trener Donatas Vencevicius. Także jeżeli są pytania, chętnie mówię, przede wszystkim trener i kapitan i również ja, jeżeli będzie taka potrzeba.
Po którym zawodniku jesteście zadowoleni po testach zimowych?
Jeszcze raz.
Po którym zawodniku w sparingach zimowych jesteście bardzo zadowoleni?
Jest grupa zawodników, z których na pewno jestem zadowolony, także <clears throat> nie chcę tam wymieniać nazwisk, nie, bo towarzyskie mecze takie zostają towarzyskimi, także mam nadzieję, że to samo będzie prezentować i na ligowych meczach, także poczekamy chwilę.
A jak trójka z Płomienia Ełk się przyjęła do zespołu?
No na razie wszystko dobrze, nie? No szkoda, że Patryk Gondek miał tam takie 3 tygodnie w prawie przerwy, że miał kontuzję, ale teraz jest wszystko dobrze i mam nadzieję, że pomoże nam w tej rundzie.
A panie trenerze, które miejsce zadowoliłoby pana na koniec tego sezonu, na koniec tej rundy wiosennej, która się zacznie? W co pan wierzy?
Tak szczerze mówiąc, nie, tak nie. Oczywiście chcemy jak najlepsze miejsce, nie, tylko chodzi mi o to, że teraz mamy w drużynie dużo, dużo nowych zawodników, szczególnie, że dużo młodzieży i chcę to wszystko, żeby funkcjonowało razem, nie? Także no, nie wiem, chyba wejście do pierwszej ligi nam nie grozi, nie? Tylko chcę, żeby jak najlepiej to było lepiej w tej rundzie niż ostatnio, nie?
A jak pan porówna te drużyny, tę, która zagra wiosną i tę, która grała jesienią?
No na pewno mam nadzieję, że chłopaki mają więcej ambicji, nie? No dlatego tak się zdecydowaliśmy, że takie zmiany kadrowe, że nie wiem, no tam 3-4 lata ta drużyna też tam nie osiągała dużych sukcesów, że to 8., 12. miejsce to i <clears throat> dlatego takie zmiany, nie?
Panie trenerze, brakuje tutaj tych dwóch Gruzinów sprawdzanych, o których pan Darek mówił, że pojechali załatwiać do sprawy z klubem. No i Tomka Baj. Co z nimi?
Co ja powiem, co Gruzinów mamy ich na myśli, że to są w przyszłości mogą być bardzo dobry zawodnicy, tylko z tego powodu, że są niepełnoletni i dużo, dużo trzeba zrobić dokumentów, także zobaczymy latem, czy to się uda nam ich prowadzić tutaj, nie?
Ja widzę, że tutaj dla trenera brakuje trochę słów polskich. Generalnie od zeszłego roku wszedł system TMS, który jednym z zadań tego systemu wprowadzonego przez FIFA było to, aby ograniczyć transfery piłkarzy niepełnoletnich. W szczególności chodziło to o piłkarzy ciemnoskórych z Nigerii, z tych krajów afrykańskich.
Bo dochodziło do różnych sytuacji, że grupami przywożono piłkarzy, później ich zostawiono i wręcz do dramatów ludzkich dochodziło później. Ci piłkarze nie mieli za co wrócić do swoich ojczystych krajów, ale objęto to jakby w 18 lat i teraz taki piłkarz musi dostać zgodę FIFA i jakby rozpoczęliśmy taką procedurę, która trwa dość długo. Tutaj mamy pod sąsiedzki klub za granicą Sudówę Mariampol, który ostatnio do klubu Artura Boruca, jeden młody piłkarz 17-letni wyjechał i 3,5 miesiąca trwało to załatwienie formalności, a był to klub Serie A, także i wewnątrz i klub był w Unii Europejskiej, i zawodnik z Unii Europejskiej, także mówię, tu, jeżeli co do Gruzinów, to na pewno to potrwa trochę czasu.
Tomek Bajko?
Tomek Bajko, pewnie wszyscy Państwo nie wiecie, w grudniu podjął pracę zawodową w wojsku, czyli służbę. Próbowaliśmy, żeby w jakiś sposób połączyć to. No niestety jakby na tą chwilę nie udało się. Jest to jego początek pracy, nowej pracy zawodowej i tutaj te pół roku zobaczymy, wspólnie rozmawialiśmy z Tomkiem, Tomek chce pograć, być może pogra w jakimś tutaj klubie niedaleko Suwałk. Natomiast jeżeli jego sytuacja się ustabilizuje, będzie mógł normalnie trenować, wyjeżdżać na mecze, brać udział w sparingach, to z racji tego, że jest na tyle doświadczonym zawodnikiem i naszym wychowankiem, byłym kapitanem, wieloletnim piłkarzem, drzwi zawsze stoją otwarte. Zresztą rozmawiałem z Tomkiem osobiście 2 dni temu i jakby sytuacja wygląda tak pokrótce.
Ja mam pytanie do Przemka. Jak się stało? W jakich okolicznościach zostałeś kapitanem drużyny?
Trener wraz z prezesem i drugim trenerem. W sumie dowiedziałem się niedawno, wręcz mogę powiedzieć, że dzisiaj, że zostało ogłoszone, że zostałem nowym kapitanem. W sumie jestem zaskoczony, ale mogę również dobrze powiedzieć, że jest to dla mnie wielkie wyróżnienie i chciałbym w jak najlepszej roli się spełnić jako kapitan.
Chciałbym zdementować, ja dzisiaj też się dowiedziałem. Także prezes nie brał udziału w wyborze kapitana.
To było głosowanie?
Nie, to był tylko <clears throat> mój wybór, także nie było żadnych wyborów, to szczególnie moja decyzja i tyle.
Myślę, że to trener może powiedzieć.
To Przemek już jako kapitan.
Czym się pan kierował, jeżeli można, wybierając właśnie Przemka?
Przemek jest wykonawcą tego klubu, dużo, dużo lat już gra w tym klubie i gra dobrze, gra równo, także to moja decyzja.
To Przemek, opowiedz jako kapitan, jak się w drużynie dogadujecie, wiadomo, dużo nowych twarzy, prawda, jak atmosfera.
Faktycznie spora część zespołu to nowe twarze, ale są to młodzi, młodzi zawodnicy. Jak większość zespołu, wiadomo, dobrze się dogadujemy na boisku, także poza boiskiem. To jest ważne dla zespołu, bo takie zgranie nawet poza boiskiem tworzy kolektyw zespołu, więc każdy młody zawodnik jest ambitny i każdy dąży do zwycięstwa w każdym meczu, tak jak cała drużyna, więc myślę, że zaowocuje to w tej rundzie nadchodzącej.
W sparingach nie grali też Andrzej Niewulis i Daniel Ołowniuk. Co z nimi, szczególnie z Andrzejem Niewulis?
Andrzej już od poniedziałku jest na treningach i jest wszystko z nim dobrze, nie? Tylko oczywiście szkoda, że nie przepracował tego, ale wiedząc charakter Andrzeja, mam nadzieję, że jak najszybciej on dojdzie do formy. A co do Daniela, on ma kontuzję i to dość poważną, także w tej rundzie nie zagra.
Mówiliśmy, że o awans no nie ma co marzyć, o awansie do pierwszej ligi, a jak jest ze spadkiem? Jak to jest w tej rundzie i przy tej liczbie zespołów?
<clears throat> Ja nie myślę o spadku, nie? Także oczywiście tam każdy będzie walczył o miejsce pod słońcem, ale mam nadzieję, że wyjdziemy z tej grupy, nie? Spadkowiczych, także szczególnie będzie ważne te trzy mecze u nas, nie?
Jak obstawiać pierwszy mecz w tej rundzie? Pierwszy mecz w Wigrach.
Na wygraną, nie?
Tylko wygrana.
Darku, ale coś wiemy o tym, ile spada? Czy to jest jakieś...
To zależeć będzie od tego, jaka ilość zespołów z pierwszej ligi spadnie do naszej grupy. No i myślę, że zależeć będzie też od przypadku, bo jak wiemy, że od kilku lat coś się zawsze wydarzyło, to wycofał się zespół, to PZPN przeniósł GKS Jastrzębie z grupy zachodniej do grupy wschodniej. Także mówię, tutaj trener dobrze powiedział, nie myślimy o spadku, myślimy o tym, żeby zdecydowanie lepiej grać niż w rundzie jesiennej, bo przede wszystkim dla nas to był duży, dla nas wszystkich piłkarzy, trenerów, działaczy, duży, duży zawód. I niech myślą tam, liczą ci, którzy chcą liczyć, czy spadnie jedna drużyna, czy dwie, czy w ogóle żadna nie spadnie, kto dostanie licencję, bo to też będzie zależało. My skupiamy się na tym, żeby ten młody zespół, bo Trochę nieco ponad 21 lat średnia wieku jest tego zespołu i to z Grażą Mikulenasem, także on nam troszeczkę jeszcze tutaj zawyża. I się umówiliśmy tak, że póki będzie zawyżał strzelanie bramek, to będzie mógł zawyżać limit wiekowy w naszej drużynie. Tak już żartując trochę. Także myślę, z tymi spadkami to tak naprawdę będzie wiadomo dopiero w trakcie rundy, jak się wykrystalizuje sytuacja tabeli pierwszoligowej.
Ale regulamin nie zmienił się, jeśli chodzi o spadki.
Nie, regulamin się nie zmienił, czyli tak.
Czyli 4 plus pierwsza liga.
Czy podczas przygotowań była okazja potrenować na głównej płycie i czy dalej będziemy grać w wieczorach, w godzinach wieczornych?
Tak. W godzinach wieczornych będziemy grali z 7 meczów 5. Dwa mecze, które rozgrywamy w porze dziennej, jest to mecz, który odbędzie się w Wielką Sobotę. I tutaj po prostu jakby zdecydowaliśmy się, żeby grać wcześniej, zważając na obrzędy religijne, które są i w piątek, i w sobotę. Drugi mecz to jest mecz z Garbarnią Kraków, czyli już obligatoryjny termin Polskiego Związku Piłki Nożnej i gramy o godzinie 17. Pozostałe spotkania tak ustawialiśmy, żeby były rozegrywane przy sztucznym oświetleniu. Jeżeli chodzi o treningi, nie było takiej możliwości, nie trenowaliśmy, ale nie było takiej możliwości. Każdy wie, że płyta jest obecnie na gwarancji i po prostu nie ma technicznej takiej możliwości, natomiast trenowaliśmy głównie na boisku w szkole podstawowej numer 7. Ja mówię w starej nomenklaturze, bo te zespoły szkół mi się mieszają. I mieliśmy tam bardzo dobrze przygotowane boisko dzięki tutaj Ośrodkowi Sportu i Rekreacji, który nam praktycznie przed każdym treningiem te boisko odśnieżał i mówię, warunki były i tak najlepsze od kilku lat, jak jestem tutaj w klubie do przygotowań.
A trenerze, a zawodnika Iglińskiego to pan widzi w środkowych sektorach czy bocznych? Ten młody wychowanek.
<clears throat> Ja wiem. On nieźle się prezentował teraz w tych meczach. Ja go widzę jak środkowego, nie, zawodnika. Także.
Bo to zawodnik jest o nieprzeciętnej szybkości, jak na suwalskich wychowanków. Bardzo szybki.
No tak, tylko on jest jeszcze młody, jest jeszcze młodym zawodnikiem, także powiem tak, on sam jeszcze nie wie, gdzie on lepiej będzie się prezentował. Także szukamy pozycji tam i tam, także.
No bo bardzo Pasował na bok, bo on szybki, krótko.
Proszę?
Bardziej na boczne sektory.
No, na razie jestem ja trenerem, nie?
Nie, ja rozumiem, to jest kosmos.
Także...
A jakby przyszło dziś panu jedenastkę wystawić, jaka by wybiegła na boisko?
Wiem, ale nie powiem, nie? Tak powiem.
Ale my chcemy się dowiedzieć.
No to się dowiedzie 17, nie?
A w tym sparring w tą sobotę to będzie gdzie?
Tak, gramy w sobotę na bocznym boisku tutaj w Suwałkach o godzinie 14 z Płomieniem Ełk. Serdecznie zapraszamy na ten sparing.
Panie prezesie, przy okazji wyniki wszystkich sparingów gdzieś ktoś ma zanotowane, czy nie? Bo to tak.
Też w wersji elektronicznej będą przekazane.
Ja mam.
Aha, dobrze.
Pan może jeszcze powie, ten młody zespół jest budowany też na kolejne lata, prawda? Nie tylko z myślą o tej rundzie wiosennej, tylko też, żeby ci młodzi piłkarze w kolejnych latach się też mogli tu w Suwałkach rozwijać.
No, takie jest założenie. Akurat może nie jest końcem sezonu, ale w połowie sezonu zdecydowaliśmy się na tą zmianę w zespole. Ściągnęliśmy tutaj dużo tych młodych zawodników w rocznikach 9-4, 9-3, nawet w przypadku tego Gruzina chcieliśmy 9-5. Doszło kilku chłopaków z drugiego zespołu, też w zasadzie wszyscy bardzo młodzi. No i oczywiście chcemy ten zespół budować taki, żeby już w latem te przygotowania były łatwiejsze, żeby tak jak trener powiedział na początku, żeby ten zespół zgrał się, żeby nabrał pewności. I też między innymi popodpisywaliśmy umowy dłuższe, bo na przykład z Patrykiem Koszyckim dwuipółroczny kontrakt, po to, żeby ci zawodnicy za pół roku, za rok mogli już tutaj być naprawdę wiodącymi piłkarzami i żebyśmy mogli mieć dużo radości z gry zespołu.
A ci inni na jak długo? Nie wiem, na przykład z Jagiellonii, Bujnowski, Twardowski to na pół roku, tak obaj?
Michał Twardowski jest wypożyczony na razie na pół roku, natomiast Rafał Bujnowski wrócił do nas na zasadzie transferu definitywnego i jest już tutaj piłkarzem Wigier Suwałki. Także chyba tylko Patryk i ostatnio pozyskany Tomek Bobrowski, który on i Igor Hamberow w ostatniej chwili zostali dołączeni do kadry zespołu, bo tak jak tutaj trener powiedział, Daniel Ołowniuk najprawdopodobniej, no na pewno nie będzie mógł w tej rundzie pomóc zespołowi i dochodzi jeszcze powracający do zdrowia młody Tomek Sawicki, dlatego musieliśmy tą kadrę uzupełnić. Także mówię, te pozostałe kontrakty są dłuższe, bądź to transfery definitywne, powrotne do naszego klubu. Jedynie Michał Twardowski i Tomasz Bobrowski są wypożyczeni z Jagiellonii i z Lechii na pół roku.
On Hamberow czy Czamberow? Ten
Czembarow.
Czembarow.
Czamba.
Czamberow.
Jeszcze może poprzednio zarzucano właśnie piłkarzom brak motywacji, zaangażowania w grę. W jaki sposób władze klubu mają zamiar motywować właśnie piłkarzy do lepszej gry?
No, ja myślę, że władze klubu zatrudniają tutaj trenera jednego, drugiego i jestem przekonany, że trenerzy sobie poradzą z odpowiednią motywacją i będzie to zespół, któremu na pewno tej ambicji nie zabraknie. No, wiadomo, że w miarę możliwości my jako władze, zapewniając odpowiednie warunki, wynagrodzenia, inne pozostałe rzeczy potrzebne, to jest tym możemy jakby im pomóc. A myślę, że trenerzy na tyle zmotywują tych zawodników, że braku ambicji nie będzie można zarzucić nikomu.
Panie prezesie, bo to bardzo ciekawe. Ile zarabia najlepszy piłkarz Wigier Suwałki, a ile ten najgorszy?
Ile zarabia najlepszy piłkarz, ile najgorszy?
Tak, w Wigrach Suwalskich.
No nie wiem, najgorszy to znaczy jest...
No ten, którego najsłabiej ocenia trener. No, to chodzi o stawki, rozbieżność, widełki płacowe.
No, to akurat to myślę, że nie miejsce i czas na to, żeby rozmawiać, kto ile zarabia. Są to naprawdę, nie są to duże sumy, podobne jak w innych klubach drugoligowych na naszym poziomie. Także myślę, że nie czas i miejsce na to, żeby rozmawiać, kto ile zarabia.
To już innej beczki. Panie prezesie, jak wygląda sytuacja finansowa klubu?
No, borykamy się od dłuższego czasu, borykamy się z problemami finansowymi i jakby z sezonu na sezon staramy się jakoś sobie radzić. Natomiast no, nie siedzimy, nie płaczemy. Co chwilę szukamy jakichś nowych pomysłów na pozyskanie środków finansowych. Prowadzimy w zasadzie nie tylko na początku sezonu, ale przez cały sezon różne rozmowy z różnymi firmami i bardzo dużymi, i mniejszymi podmiotami, bo nam zależy tak naprawdę na każdym sponsorze.